I tak na przykład, jeżeli churn w Waszym biznesie w perspektywie rocznej wynosi sto procent, to znaczy, że tracicie w ciągu roku wszystkich klientów, których pozyskujecie i Wasz biznes najprawdopodobniej nigdy nie urośnie. Cześć, witam Was na kanale Wise Business School, gdzie tłumaczę skomplikowane zagadnienia w zrozumiały sposób. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o pojęciach sprzedażowo-marketingowych. Jeżeli kiedyś rozmawialiście z kimś, kto uważa się za takiego eksperta sprzedażowo-marketingowego, to zazwyczaj ci ludzie używają bardzo dużo takich słów, które nie wiadomo co znaczą. Trochę jest tak jak w przypadku lekarzy, prawników, informatyków. Sprzedaż i marketing też stworzyła swoje specjalistyczne słownictwo, które nam, ekspertom, ludziom, którzy się na tym znają, pomaga się komunikować. I na ten odcinek stawiam przed Tobą, widzu, prosty challenge. Sprawdź, które z tych pojęć są dla Ciebie nowe, albo które z tych pojęć rozumiałeś dotąd źle. Muszę Wam niestety powiedzieć, że w bardzo wielu organizacjach lead znaczy coś zupełnie innego. Dlatego jeżeli jesteś albo właścicielem, albo menadżerem, albo dyrektorem, albo właśnie handlowcem lub marketerem, ten odcinek będzie dla Ciebie idealny, bo pomoże Wam się wewnętrznie w firmie komunikować i te rzeczy, które będziecie nazywali, nazywać po prostu w ten sam sposób. Zachęcam Was do obejrzenia merytorycznej części dzisiejszego odcinka. No dobrze, zacznijmy od pojęć, o których w działach handlowych mówi się najczęściej. Zacznijmy od słowa suspect. Kim jest suspect? Suspect to wszystkie firmy, które mogą być waszymi klientami. Czyli na przykład jak weźmiemy firmy produkcyjne ze Śląska, to będą wszystkie firmy produkcyjne ze Śląska. Później prospekt to będą wszystkie firmy produkcyjne ze Śląska, które prawdopodobnie mają problem, który potrafię rozwiązać. Czyli na przykład w moim przypadku powiedziałbym, że są to firmy produkcyjne, które robią powyżej dziesięciu milionów przychodu i mają co najmniej trzy cztery osoby w dziale handlowym, bo wtedy z dużym prawdopodobieństwem będę w stanie im pomóc. Czyli teraz suspect i prospekt różnią się tym, że prospekt jest już dokonkretyzowany i z dużą dozą prawdopodobieństwa ma on ten problem, który ja jako firma potrafię rozwiązać. Następnie jest lead. I tutaj jest bardzo dużo legend i niezrozumienia, czym konkretnie lead jest. Natomiast jest dość łatwo to wyjaśnić na szczęście. Nie jest to bardzo skomplikowane. Lead to osoba z jakiejś firmy, czyli to osoba, do której mogę zadzwonić i jest jakiś temat do rozmowy.
Bo na przykład odpisał na maila, że chce rozmawiać. Więc do niego dzwonię i mówię: dzień dobry, wysłał pan maila, że chce pan rozmawiać. Lead jest na przykład też wtedy, kiedy wypełnił formularz na stronie. No to lead, bo jest temat. Jest temat, w którym mogę zadzwonić, bo pan wypełnił formularz na stronie. E, na przykład zobaczyliśmy się na konferencji, wymieniliśmy się wizytówkami, chciał ze mną porozmawiać, to do niego dzwonię, bo jest temat, bo się widzieliśmy na konferencji. Ale teraz uwaga, jeżeli to jest osoba, którą znaleźliście gdzieś tam na LinkedInie, która e, no, nie macie żadnego tematu, z którym możecie zadzwonić od tamtej osoby, tylko po prostu się wbijacie, to to nie jest lead. Lead jest tylko wtedy, kiedy do Was przyszedł ktoś z tematem konkretnym, odpisał, oddzwonił, prosi o ofertę, chce coś. To jest lead. I teraz uwaga, jest też coś takiego, co jest bardzo, bardzo ważne, jak lead kwalifikowany. I to jest nie dość, że to jest osoba, która ma temat, to to jest jeszcze osoba, z którą Wy chcecie pracować. Czyli na przykład w moim przypadku ja chętnie pracuję z firmami produkcyjnymi, które mają co najmniej kilku handlowców, czy my jako firma, czy jako grupa firm, ale jeżeli e, na przykład z ramienia tych firm chce z nami rozmawiać osoba na przykład z H R-u, albo nie potrafimy się na przykład dowiedzieć, jaki jest problem, lub oni nie chcą nam o tym powiedzieć, jaki problem próbują wyleczyć, lub na przykład o, mamy zapisane bardzo silnie w kwalifikacji, że jeżeli ktoś chce robić, uwaga, wałki na dotacjach unijnych, <laughs> co się niestety zdarza, że tacy klienci do nas trafiają, to wtedy nie zostają u nas leadem kwalifikowanym. To znaczy nie chcemy im próbować sprzedać. Nawet nie chcemy starać się o to, żeby u nas kupili. Więc różnica między leadem a leadem kwalifikowanym jest bardzo duża. Lead to wszystkie rzeczy, które do Was wpłynęły, a kwalifikowane to te, którym chcecie sprzedać. Na przykład handlowcy mi często mówią, że na przykład u nas wypełniają, ktoś z Gmaila wypełnia i najczęściej to nie jest klient, który mógłby u nas kupić. To właśnie klient, który mógłby u Was kupić, to jest lead kwalifikowany. I teraz dopiero lead kwalifikowany zamienia się w coś, co nazywa się szansą sprzedaży. Szansa sprzedaży. Wielu też specjalistów nazywa to Sales Opportunity, to jest również nazwa wymienna, ale jak widzicie, ta droga od góry do dołu jest też bardzo konkretna. Natomiast marketerzy obok, żeby było śmiesznie, mają też swoje słownictwo, to znaczy w marketingu istnieje coś takiego jak M Q L i S Q L. I teraz też często od marketerów możecie usłyszeć, że mamy M Q L, S Q L i też nie wiadomo, co to znaczy. To znaczy to to, że M Q L to jest Marketing Qualified Lead, kwalifikowany lead marketingowy, czyli na przykład sensowna osoba, prawidłowe wypełnienie formularza, ktoś, kto rzeczywiście wypełnił formularz i jest leadem, do którego w ogóle da się dodzwonić albo porozmawiać, a S Q L to jest Sales Qualified Lead, czyli po prostu lead kwalifikowany. To jest dokładnie to samo.
ale osobno w marketingu mamy tak zwane M Q L. I to bardzo ładnie nam dzieli to słownictwo na dwie części, bo tutaj po lewej suspect i prospect dotyczy prospectingu, a M Q L dotyczy marketingu, czyli dwa główne źródła leadów w firmach. Ale idźmy z tym dalej. Rozkodujmy sobie kolejne sformułowania, które mogą się okazać dla Was, e, dla Was ciekawe, czyli właśnie sformułowania dotyczące procesów sprzedaży. Przed chwilą powiedziałem słowo prospecting. Co to jest prospecting? Prospecting, czyli po angielsku poszukiwania, słowo, które było używane w latach gorączki złota w Stanach Zjednoczonych, gdzie oni nad rzeką siedzieli z tym sitkiem i tam sitkowali te kamyczki z rzeki po to, żeby znaleźć mały kawałek złota. To prospecting, już pewnie domyślacie się, co to oznacza, jest wtedy, kiedy ja dzwonię do klientów, robię cold call, piszę do nich maile i wśród wszystkich klientów, wszystkich prospektów, już wiecie, co to jest prospekt, próbuję znaleźć tych, którzy zamienią się w leady, a potem w leady kwalifikowane, a potem w szanse sprzedaży. Czyli prospecting polega na tym, że ja jako handlowiec aktywnie próbuję doprowadzić do tego, że ktoś, kto jest potencjalnym klientem, będzie klientem. Później jest w sprzedaży coś takiego jak proces sprzedaży. To też jest określenie bardzo często używane. Proces sprzedaży. I proces sprzedaży to jest wszystko od leada do prawdziwego zakupu. Czyli wszystko, co robicie. Jeździmy do klienta, dzwonimy, umawiamy się z nim na spotkania, robimy follow-upy, robimy wiele, wiele, wiele różnych działań. Wszystko to składa się na proces sprzedaży. I trzecie określenie, które może być dla Was ciekawe, to tak zwany account management. Account management to znaczy po prostu obsługiwanie obecnych klientów. Z angielskiego zarządzanie accountem, zarządzanie klientem. Czyli jeżeli ktoś był moim potencjalnym klientem, później został rzeczywiście klientem, to account management to jest właśnie praca z obecnym klientem. I to nie jest praca polegająca na tym, że dzwonię i pytam, siema Krzychu, co u Ciebie? <laughs> Tylko account management polega na tym, że ja jestem cały czas z Krzysztofem klientem w kontakcie, wiem, jakie ma problemy, wiem, co u niego słychać i cały czas próbuję rozszerzać nasze portfolio usług, pracując z Krzysztofem. Teraz, kiedy znacie trzy najbardziej popularne nazwy określające procesy w sprzedaży, czas zabrać się za kolejną rzecz, czyli lejek sprzedaży. Powiem Wam, że tutaj nieporozumień jest co niemiara, bo to jest takie w ogóle słowo wytrych, wszyscy lubią to mówić, lejek sprzedaży. No to słuchajcie, lejek sprzedaży, lejek to jest nic innego jak wizualizacja procesu sprzedaży.
To nie jest coś innego niż proces sprzedaży. Lejek to jest po prostu proces sprzedaży pokazany w trójkącie. <laughs> Dosłownie, czyli wizualizacja, w której możemy zobaczyć dane pochodzące z procesu sprzedaży lub z innego procesu, na przykład prospectingowego. Lejek sprzedaży to po prostu wizualizacja. Lejek i proces to nie jest coś osobnego, to jest coś bardzo związanego. Lejek pokazuje mi dane z procesu w ładnym trójkącie. Widzę, że miałem stu klientów, trzydzieści razy się z nimi spotkałem, dwadzieścia razy wysłałem im ofertę i potem pięciu kupiło. I mogę sobie zobaczyć ten piękny trójkąt. Ale teraz jest inne słowo, czyli pipeline. I teraz bardzo wiele osób sądzi, szczególnie w Polsce, że lejek sprzedaży i pipeline to jest dokładnie to samo. Niestety nie. <laughs> Przykro mi, ale pipeline to jest to kwota w liczbie, która ma z lejka wylecieć. Czyli na przykład mówi się, że pipeline w moim lejku to obecnie jest milion dwieście. Czyli pipeline to jest ta rura w środku, stąd nazwa pipeline. Czyli to, ile rzeczywiście z tego lejka później wyleci. A nie tylko to, że jest trójkątny lejek sprzedażowy. I teraz chciałbym Wam powiedzieć, że, że wszyscy to rozumieją, ale niestety jest odwrotnie. Dlatego też nagrywam ten odcinek, bo bardzo często okazuje się, że my, klienci, pracownicy klientów, marketerzy klientów, wszyscy mówią o czymś in, o, czym, o tym samym, nazywając to zupełnie na inny sposób. Albo nie daj Boże, nazywają rzeczy nie tak, jak powinni i wtedy już w ogóle nikt nie wie, o co chodzi. No to teraz, skoro wiemy, co to jest prospecting, co to jest account management, co to jest proces sprzedaży, co to jest lejek i pipeline, to pozyskajmy kolejnych parę słów do naszego słownika. I teraz będzie dużo skrótów. I to uwaga, z, tej, z tego miejsca pozdrawiam serdecznie Mariusza z Akademii Sales Angels. Mariusz, wiesz, że o Ciebie chodzi. Mariusz to jest uczestnik naszej szkoły, który powiedział w pewnym momencie, że jak jeszcze raz ktoś powie trzyliterowy skrót na temat sprzedaży i on nie będzie wiedział, o co chodzi, to się zdenerwuje. <laughs> Ale teraz, Mariusz, jak zobaczysz ten odcinek, to już nie będziesz musiał się denerwować. No i lecimy. C L V, Customer Lifetime Value, czyli wartość, jaką klient ma przez cały okres życia w naszej firmie. Czyli mogę powiedzieć, że na przykład Customer Lifetime Value w naszej firmie wynosi na przykład pięć tysięcy. Przez cały okres życia klient zostawia u nas średnio pięć tysięcy złotych. To jest bardzo ważna wartość, bo dzięki temu mogę dużo planować i też rozliczać swoje koszty marketingowe, bo jestem w stanie powiedzieć, no właśnie, jaki jest C A C w porównaniu do e, C L V. <laughs> I naprawdę ludzie tak mówią, gdzie C A C to jest Customer Acquisition Cost, czyli jeżeli C A C wynosi dziesięć tysięcy, kosztuje nas pozyskanie klienta. Mówicie, o jejku, jak dużo. Znam branże, w których pozyskanie klienta kosztuje sto pięćdziesiąt tysięcy euro. Są i takie. Jak sobie wycenicie wyjazdy handlowców do klientów za granicę, wyjazdy ekspertów, cały marketing, to okazuje się, że czasami potrafi to być znacznie więcej. I załóżmy, że C A C wynosi dziesięć tysięcy, a Customer Lifetime Value wynosi dziewięć tysięcy, to mamy potężny problem. I to taki bardzo potężny. Dlatego warto patrzeć, jaka jest, jakie jest porównanie tych dwóch wartości i dbać o to, że na przykład Customer Lifetime Value wynosi dwieście tysięcy, a C A C zaledwie dziesięć. Idźmy dalej. Często pewnie o tym słyszycie. C T A. Musimy zmienić C T A. C T A <laughs> to jest call to action, czyli na przykład pod tym filmem widzicie taki czerwony przycisk subskrybuj. Przy okazji, jeżeli jeszcze nie jest kliknięty, to jest to idealny moment. To na przykład ten przycisk jest czerwony, bo jest call to action, żebyście je zauważyli. E, I to call to action, czyli C T A, to są różne akcje, które, e, chcemy, żeby klient wykonał na stronie internetowej. I tak na przykład jak wejdziecie na sellwise kropka p l, e, czyli na jedną z naszych firm, firmę doradczą, zobaczycie w prawym górnym rogu właśnie C T A, które jest czerwone i prowadzi do bezpłatnej konsultacji. To jak już wiemy, co to jest C T A, możemy iść dalej. I teraz mamy bardzo dużo takich śmiesznych skrótów jak C P C, C P L, C P O i C P V. I ci marketerzy tak chodzą C P C, C P O, C P V i w sumie to nie wiadomo, o co im chodzi. Teraz będzie wiadomo. E, cost per click to jest C P C, czyli koszt kliknięcia na przykład w waszą reklamę. E, C P L to jest cost per lead, czyli koszt per lead. Już wiecie, co to jest lead na szczęście. E, potem macie C P O, czyli cost per open, czyli koszt jakiegoś otwarcia czegoś, i C P V to jest cost per view, gdzie na przykład C P V występuje chociażby na YouTubie. Więc są to miary, które są z tym związane, ale jest też obok druga, czyli C T R, która nazywa się Click Through Rate, czyli ile osób, na, na przykład na sto tysięcy osób, które zobaczyło Waszą reklamę, rzeczywiście przeklikało się do tego, co w tej reklamie jest. Czyli tu mamy cost per click, per lead, per open, per view, a tu macie click through rate. Kolejna częsta, często używana, yy, często używany skrótowiec to jest C R i ludzie naprawdę czasami mówią na głos C R, co jest bez sensu, bo to jest po prostu konwersja. <laughs> Czyli conversion rate po angielsku, dlatego mówią C R i to jest bardzo proste. To znaczy, jeżeli wpłynęło sto leadów i mieliśmy dziesięć sprzedaży, to nasza konwersja wynosi dziesięć procent, ale jak mówimy C R, to brzmi profesjonalniej, nie? <laughs> Ale teraz już wiecie, że to chodzi o konwersję i w sumie nic takiego. Bardzo często, słuchajcie, lubię, też jest, często się mówi K P I, nie? Mamy K P I. I to jest też często nierozumiana miara, bo w sumie ludzie mówią, że K P I to jest wszystko. Jak jest jakaś cyfra, to to chyba K P I. Okazuje się, że zupełnie nie. K P I to jest Key Performance, Performance Indicator i to jest wskaźnik, który pokazuje, e, jakość danego procesu. Czyli na przykład K P I-em będzie to, ile telefonów jesteśmy w stanie zrobić na godzinę, ale K P I-em nie będzie to, że zarobiliśmy z tego sto tysięcy złotych. To będzie po prostu wynik. To nie jest performance indicator, to nie jest ocena jakości jakiegoś procesu, to jest po prostu rezultat tego procesu. Dlatego K P I, korporacje się ulu-, ulubowały w K P I, wszystko jest O K P I-owane, ile w toalecie siedzimy, e, ile się patrzymy w monitor, a ile na Facebooku. Na wszystko macie, słuchajcie, K P I-a. E, <laughs> swoją drogą, e, jeżeli macie jakiś taki najbardziej dziwny K P I, który jest w waszej firmie, napiszcie w komentarzu, jestem bardzo ciekawy, co to może być. Do C T R-a dołączę Wam jeszcze jedną rzecz, o której jeszcze wcześniej zapomniałem, teraz sobie przypomniałem, czyli O R. To też tak jest. O R. Open Rate. Czyli po prostu ile ludzi otwiera to, co do nich, do nich wysyłam. Jeżeli wysłałem do kogoś sto maili i zostało otwartych siedemdziesiąt, to mam siedemdziesiąt procent open rate'u. I tak od samej góry, patrzcie, mamy suspect, prospect, lead, lead kwalifikowany, potem szansa sprzedaży, mamy prospecting, proces sprzedaży, account management, e, pipeline, lejek sprzedaży, customer lifetime value, customer acquisition cost, M Q L i S Q L, mamy C P C, C P L, C P O, C P V, <laughs> C T R, O R, C R, K P I. Już jesteśmy prawie na końcu. Mamy często używane słowo churn. Ostatnio jest też bardzo nadużywane w biznesie. Churn oznacza procent klientów, który zre-, którzy zrezygnowali z danej usługi w okresie zadanym. Czyli na przykład, jeżeli mamy stu stałych klientów i w ciągu pół roku dziesięciu z nich zrezygnowało, to możemy powiedzieć, że nasz churn wynosi w perspektywie półrocznej dziesięć procent. I tak na przykład, jeżeli churn w waszym biznesie w perspektywie rocznej wynosi sto procent, to znaczy, że tracicie w ciągu roku wszystkich klientów, których pozyskujecie i wasz biznes najprawdopodobniej nigdy nie urośnie, więc fajnie jest ten churn mierzyć. Eee, do tego mamy określenie R O I, też bardzo często nadużywane. I teraz uwaga, R O I wbrew pozorom jest wartością procentową. Czyli na przykład jeżeli R O I wynosi sto procent w okresie roku, to możemy uznać, że w ciągu roku zwróci się pełny wydatek. I to jest bardzo ważne, żeby, żeby jakby uspójnić też nomenklaturę dotyczącą R O I w rozmowach z klientem, bo może się okazać, że to, jak wy rozumiecie R O I, w jaki sposób je podajecie, jest zupełnie inne niż to, jak rozumie to klient. I nawet wiele osób może też definiować R O I zupełnie inaczej niż ja teraz. Czyli na przykład często ludzie mówią R O I, czyli zwraca się w rok. Na przykład to może być dużo prostsze określenie dla klienta niż podawanie tego w procentach. Można powiedzieć, że R O I wynosi na przykład siedem miesięcy, wtedy się zwraca koszt samego rozwiązania, albo trzynaście miesięcy, albo osiemnaście miesięcy, albo siedem lat, bo takie inwestycje również się zdarzają.
Na teraz to wszystkie skróty, które dla Was przygotowałem. Jeżeli są jakieś określenia w sprzedaży i w marketingu, które są dla Was niezrozumiałe, albo zastanawiacie się, bojujecie ze sobą w zespole, co, jakby kto ma rację, jakby czym jest lead <laughs> na przykład, albo czym jest lead kwalifikowany, albo jak to powinno się określać, to super będzie, jeżeli napiszecie te skrótowce w komentarzach, a wtedy pewnie powstanie druga część tego słownika i rozszyfruję dla Was kolejny zestaw pojęć. Powiem Wam, kto ma rację, w jaki sposób należy tych pojęć używać. A zupełnie przy okazji liczę, że w trakcie omawiania tych pojęć dzisiaj być może coś Was zainspirowało, żeby spojrzeć w obszar, w który na przykład dotąd w swojej firmie nie patrzyliście. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie koniecznie o subskrypcji, o komentarzu, o zostawieniu lajka. Do zobaczenia za tydzień. Dzięki dla Was bardzo. Cześć!